Witajcie, z tej strony Luki. Przyszła pora na kolejną edycję naszego konkursu. Jeśli się nie mylę, jest to 15. edycja. A ja postanowiłem od tej edycji zawsze Was o tym informować i w skrócie mówić Wam o zasadach, ponieważ mając już spore doświadczenie, w końcu to 15. edycja, a jak ten czas szybko leci, sporo już czasu minęło, sporo tych konkursów mamy już za sobą, ale zawsze te konkursy robiłem tak, znaczy napisałem tam tylko taką w skrócie informację, prawda, pod jakimś filmikiem, licząc na to, że w tych konkursach biorą udział tylko i wyłącznie, znaczy większość tych samych osób. No i w sumie specjalnie się nie myliłem, ale wiele też było zapytań jakieś, kurcze, typu jak to wyglądają te konkursy, więc postanowiłem, że pokrótce zawsze Was będę, tak jak to ma miejsce teraz, informował o rozpoczynających się konkursach i powiem Wam w skrócie po prostu, jakie są zasady. Zasady są banalnie proste. Te zasady się nie zmieniają już od chyba pierwszej edycji, prawda? O co w tym wszystkim chodzi? Tutaj za tło posłuży nam gra WRC 4. Nie wiem, czy graliście. Ogólnie gry wyścigowe to taka jakby moja wielka pasja. Zawsze chciałem robić jakieś zagrajmy z tych gier, tylko nigdy nie wiedziałem, jak się do tego zabrać. No bo co, jedziesz sobie takim samochodem. To są gry najczęściej niesamowicie zręcznościowe, które wymagają sporego skupienia i uwagi, a wiecie jak to jest, jak człowiek się skupia na grze, to automatycznie przestaje gadać albo gada od rzeczy. Tak jakbyśmy nie gadali od rzeczy w innych wypadkach, w innych zagrajmy. I nigdy nie wiedziałem, jak się do tego zagrajmy dobrać, ale dzisiaj to WRC 4 posłuży nam jako tło. Dobra. Rusza nam 15. edycja konkursu. Znowuż do wygrania będzie gra, jako główna gra Dying Light. Jako że po pierwsze polskiego studia, po drugie dalej gra jest na czasie, fantastycznie się w nią gra, fantastyczny jest singiel, do tego <clears throat> świetny multiplayer, kooperacja. Także mam nadzieję, że zaspokoi to wasze wyrafinowane gusta. Ale co oprócz tego się zmienia w tej edycji? Anoż zmienia się to, Że oczywiście główny konkurs trwa plus minus miesiąc, wedle mojego uznania, tam czasami chyba najdłużej było różnicy jakiś tydzień, no to oczywiście zależy od mojego czasu, po prostu muszę w pewnym momencie siąść, wszystko dokładnie te losy sobie jeszcze raz sprawdzić, no i zrobić losowanie. Tak jak to widzieliście już przy okazji kończenia poprzedniej edycji konkursu, tak i teraz te losowania już będą jakby publiczne, a nie tak jak to miało miejsce przy 14 poprzednich edycjach czy 13, że po prostu gdzieś tam w końcu sam sobie robiłem to losowanie, a pod jakimś filmikiem ogłaszałem tylko wyniki. Teraz to będzie wyglądało w ten sposób, że dzięki jakimś tam banalnemu programikowi, prawda, będę to losował, będę robił losowanie publicznie, tak żebyście wszyscy widzieli i nie mieli wątpliwości, że jestem jak najbardziej uczciwy w tym, co robię. A więc tak, zasady konkursu. Jak już wiecie, główna nagroda to gra Dying Light. Wszyscy ją doskonale znacie, mam nadzieję, że nie wszyscy ją macie. Ci, którzy ją nie mają, mam nadzieję, że wezmą udział w konkursie. Ale to jeszcze nie wszystko. Raz na tydzień, może raz na 2 tygodnie, tak jakby znienacka, będę robił takie szybsze losowanie, gdzie będzie do wygrania po prostu nieco tańsza gra z jakiejś tam serii, prawda, za 40 czy za 50 zł. Troszkę starsza gra, ale też naprawdę, też na pewno bardzo dobra. I te losowania tych tańszych gier będą jakby częścią, cały czas częścią tego samego konkursu. Na jakiej to zasadzie będzie? Ano będzie to na takiej zasadzie, że raz na jakiś czas, prawda, w tym miesiącu, w którym będziecie walczyć o tą grę, będę robił takie szybkie losowanie na podstawie losów, które do obecnego etapu będziecie mieli, prawda, uzbierane w tym głównym konkursie. Czyli zasada się nie zmienia. Osoba, która najczęściej na pytania będzie odpowiadać, prawda, która tych losów uzbiera najwięcej, będzie miała największą szansę i prawdopodobieństwo na wygranie głównej nagrody, ale też będzie miała ogromne szanse na wygranie tych jakby, nie wiem jak to nazwać, pośrednich nagród, prawda, które gdzieś tam w ciągu miesiąca będą się pojawiać, bo będą losowane dokładnie w ten sam sposób jak nagroda główna, czyli generalnie będą rozlosowywane między losami, które uzbieracie do momentu, w którym te mini gry będę losował. Co do zasad, w ogóle to ja sobie tutaj wejdę w Carter, pokażę wam jak jestem świetny w te gry. Oczywiście tak z przymrużeniem oka. New. Yes. Proszę bardzo, cutscenka. W ogóle świetna gra, polecam wszystkim. Mam nadzieję, że mi tu nie zablokują znowuż filmiku.
Mamy tutaj lekkie wprowadzenie. Jak to wygląda? Oczywiście zasady się nie zmieniają. Pod jakimiś losowymi tam filmikami, które pojawiają się regularnie na moim kanale, będę zadawał pytania. Będę zadawał pytania, a waszym zadaniem będzie na te pytania odpowiadać. I każda osoba, która odpowie, oczywiście w miarę sensownie, będzie dostawała ode mnie los. Wszystkie te losy wasze będą skrupulatnie podliczane i na samym końcu miesiąca, a teraz już nie, ale najpierw porozmawiajmy o tej głównej nagrodzie, na samym końcu miesiąca spośród tych wszystkich losów, które sobie nazbieracie, będę losował grę. I osobie, której się poszczęści, prawda, tą grę wygra. Czyli zasady się generalnie nie zmieniają. Powtarzam, pytania będą pojawiać się najczęściej w opisie pod moimi filmikami. Na te pytania będziecie sobie odpowiadać. Jeśli chodzi o losowanie tych mini gierek, które się pojawią w ciągu miesiąca, zasada będzie dokładnie taka sama. Będę to losował dokładnie tak samo i będę wam pokazywał, jak po prostu to losowanie, żebyście nie mieli wątpliwości.
Yourself only the driver.
Tutaj sobie możemy wybrać ogólnie team.
Contract. It's impossible.
Co my sobie tutaj wybierzemy? Wszystko to są Fordy Fiesty, R2, ale wybierzemy sobie to, bo to jest dziewczynka jakaś, znaczy kobieta. Awesome Team. No i zaczynamy mistrzostwa. Ja przejadę sobie jakąś jedną trasę, jak już to puściłem jako tło, to będzie to traktowane jako luźne granie. Tutaj będzie teraz problem, bo jak wejdę w grę, to ustawiłem na najniższym możliwym poziomie głośność silnika i tam generalnie efektów, ale one i tak są głośno i mogą mnie zagłuszać, więc mam po prostu jakbym to zniżył jeszcze o jeden poziom, to nie byłoby już słychać kompletnie nic, a to jest niedopuszczalne w takich grach, że no gdzie silnika ma nie słyszeć. Junior WRC. No i dobrze, czyli takie generalnie jak ja. Możemy sobie tutaj chyba wybrać, z tego co pamiętam, bo już troszkę w tą grę grałem, troszkę ją sobie ogarniałem.
You can rest and organize.
Tutaj sobie możemy chodzić ogólnie po naszym pomieszczeniu, ale nas interesuje tylko i wyłącznie kalendarz, bo w nim możemy sobie wybrać zawody.
Before retiring your team, inform them of your objective.
Mamy do wyboru Hiszpanię albo Niemcy. W zasadzie to mamy tylko Niemcy, bo najpierw je musimy przejechać, żeby móc sobie pojechać w Hiszpanii.
Reaching the objective to increase your reputation.
Więc sobie je wybieramy. Przejadę sobie jakiś jeden odcinek, przynajmniej ogarniecie sobie grę, jak wygląda. Wygląda całkiem fajnie. Widzę, że cały czas ta gra się rozwija. To już czwarta część WRC. Bardzo szybko, niemalże co roku wychodzą kolejne części. Rozwija się to wszystko w dobrym kierunku. Coraz lepsze są te części. Dobrze, jesteśmy w Niemczech. Dawać mi to szybciutko. Tutaj jesteśmy oczywiście w garażu. Car Setting, tam jest naprawa, naprawy nie mamy, nasz samochód jest nowy, tu są informacje o trasie. My od razu wchodzimy w rejs.
No i tak to wygląda z tym konkursem. No w zasadzie nie mam co powiedzieć, bo wszyscy doskonale znacie te zasady. One są banalnie proste, więc nic tu dodawać nie trzeba. Jedyne, co wprowadziłem tak naprawdę, no to to losowanie, żeby ono było publiczne, żebyście wszyscy widzieli i trzymali za siebie kciuki. Może wam się poszczęści, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że będą jednak wygrywały osoby, które dotychczas nie wygrywały, żeby tymi nagrodami obdarować was wszystkich, to znaczy wszystkich, którzy biorą sobie udział w tym moim konkursie, którzy regularnie oglądają te moje filmiki i im się to podoba. No dobra, wchodzimy sobie w ten.
The German event is mostly driven on asphalt roads, but there are some.
Proszę bardzo, będziemy jechać po Niemcach. No i teraz zobaczycie, jak głośne są odgłosy silnika. To jest trochę masakra. Ja się postaram mówić troszkę głośniej. To jest w ogóle skomplikowana sprawa, no bo o czym tutaj gadać podczas takich wyścigów? No właśnie, już ten silnik słychać. Przejadę wam jeden odcinek, zobaczymy, jak mi pójdzie. Dawno w tą grę nie grałem. Ogólnie specyfikacja takich gier jest taka, że niby wszystkie są zręcznościowe, niby wszystkich się jeździ podobnie, ale to nie jest prawda. Trzeba poświęcić troszkę czasu, żeby po prostu przyzwyczaić się do tego sterowania każdej jednej tej gierki. Tutaj w WRC jest banalne to sterowanie, ale wiadomo, no trzeba też troszkę pojeździć, żeby się, no właśnie, żeby się go nauczyć. Pewnie pytanie konkursowe pojawi się, pierwsze pytanie konkursowe pojawi się już pod tym filmikiem. Mam nadzieję, że czynnie będziecie brać udział. Uwaga, patrzcie, jak ja jestem świetny w tą grę. Oczywiście, że zaraz będę pierwszy. Proszę, jak tu poszłem. Ups, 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 ups. Coś mnie rzuciło lekko. Ale nie jest źle, który jestem. No, oczywiście jestem pierwszy, mam sekundę przewagi nad drugim. Czyli jest nieźle. No trzeba tu, powiem wam szczerze, nieźle operować paluszkami na tej klawiaturze, żeby się za przeproszeniem nie wdupcyć w coś. Jedź. Graficznie to wygląda całkiem nieźle, no ale oprócz graficznie to generalnie chodzi przede wszystkim w takich grach o przyjemność sterowania. Jest ok, nie jest to oczywiście jakiś symulator, ale tak, żeby sobie pojeździć na klawiaturze, jeździ się sympatycznie, naprawdę fajnie. Długie te trasy są tutaj. Ups. No właśnie, właśnie wypadliśmy z trasy, ale to nic. Proszę bardzo, 3 sekundy przewagi, czyli nie jest źle. Foster się nazywam, no ciekawe, nie wpisałem sobie własnego niku.
Jedź, jedź, jedź. Fordziku. O, szykana. Przetniemy tutaj na skos, żeby zyskać trochę na czasie. No i tak jak wam mówię, zawsze miałem takie marzenia, strasznie lubię takie ścigałki. Generalnie najwięcej w takie gry gram, ale każdorazowo jak chciałem to nagrać, to zastanawiam się, no, czy ja będę gadał w tych grach w ogóle, jak to ogarnąć. A jak już się rozgadam specjalnie na jakiś temat, no to przecież zamiast koncentrować się na jeździe, będę się rozwalał i zacznę lamić strasznie. No i powiem wam, że do teraz nie znalazłem sposobu, jak takie gierki ogarniać i o czym tu podczas grania w takie gierki mówić, no. No i dlatego tego nie nagrywam do teraz, ale przyznam wam się szczerze, że w całej tej kolekcji moich gier najwięcej pozycji właśnie na wszystkie możliwe chyba konsole i stare komputery to są właśnie oryginalne ścigałki, które sobie tam skrupulatnie przez parę lat zbierałem i nazbierałem ich całkiem dużo. A ponadto większość z tych gierek, o ile było to możliwe, jeśli chodzi o mój poziom gry, po prostu poprzechodziłem. Po prostu poprzechodziłem i byłem w siódmym niebie. Jak sobie zasiadam do takiej gierki, czemu oni mnie tu tak kasują, jak ja próbuję skrócić drogę? Większość tych gierek, po prostu jak już zasiądę i ona mi się spodoba, to gram, gram, gram nieprzerwanie, kurczę, dopóki tej gry nie przejdę niemalże. Strasznie mnie wciągają. A to jest jeszcze tak z tymi grami, że jak się już człowiek ogarnie sobie sterowanie, prawda, przyzwyczai się do tego sterowania w każdej jednej grze, no to jeździ się zdecydowanie lepiej. Jeździ się zdecydowanie lepiej, zaczyna to sprawiać wielką przyjemność. Jedyny minus tego WRC, ja tak naprawdę do teraz przeszedłem całą jedynkę WRC. Ona szału nie robiła jak na czasy, w których wychodziła, bo to było stosunkowo niedawno, ale przyjemnie się jeździło. Przyjemnie się jeździło, tylko że stawała się bardzo monotonna. Bardzo długo była tam ta kariera, bardzo często się powtarzało te trasy, po których się jeździło. Stawała się monotonna, ale i tak to przeszedłem. Czemu oni mnie tak kasują? Wystarczy, że odrobinę zjadę, wyjadę poza tor i od razu mnie przenosi z powrotem na drogę, co mi się raczej nie podoba. Na ręcznym, proszę bardzo. I ręczny. O, tak średnio mi to ręczny wyszedł. Za wolne jest to auto po prostu. To jest jakaś pierwsza klasa junior WRC. Później jak się dostaje już lepsze samochody, jest zdecydowanie lepiej. Ała! No i dojechaliśmy. No i dobra, to tyle. Nie będę przeciągał, bo to był generalnie tylko i wyłącznie taki informacyjny odcinek. Nie chcę żadnego powtórki. To był taki informacyjny odcinek. Mam nadzieję, że wszystko wiecie. Jeśli nie wiecie, to możecie tam ewentualnie dopytać w komentarzach. No ale co to, o co tu się pytać? Zasady są banalnie proste. Życzę wam powodzenia, życzę wam miłej sobie i wam miłej zabawy przy następnej edycji konkursu. I do zobaczenia w następnym odcinku jakiegoś Zagrajmy. Co będzie następne po tym odcinku? Euro Truck Simulator z Red Chess i Logarycem. Ostatni już odcinek. Trzymajcie się, cześć.